Tak wygląda Twój mięsień przed, w trakcie i po treningu. Mięśnie nie rosną na treningu, tylko wtedy, kiedy odpoczywasz. A coś o tym wiem, bo sam od dziesięciu lat trenuję na siłowni i zbudowałem ponad dwadzieścia osiem kilogramów masy mięśniowej. Oto Twój mięsień przed treningiem. Podczas ćwiczeń w mięśniach powstają mikrourazy. To otwiera okno na białko, które naprawia te uszkodzenia, co prowadzi do wzmocnienia i rozrostu mięśni. Dlatego tak ważne jest to, co jesz po treningu, bo to pomoże Ci zbudować i wyrzeźbić Twoją sylwetkę. Więc pokażę Ci teraz, jak w trzech prostych krokach przygotować szybki posiłek idealny po treningu. Po pierwsze, przygotuj sobie dwieście gramów indyka, posyp go przyprawami i włóż do piekarnika na piętnaście dwadzieścia minut w temperaturze około dwieście stopni. Po drugie, takie gotowe ziemniaczki wyjmujemy z opakowania i dorzucamy połowę takiej porcji do piekarnika. W tym czasie wymieszaj miks sałat, pomidorki koktajlowe i łyżka jogurtu naturalnego. Masz przed sobą pełnowartościowy posiłek, pełen białka, który doskonale wspiera regenerację po treningu. Pamiętaj, klucz do efektów to nie tylko trening, ale też odpowiednie jedzenie i odpoczynek. Zapisz tę rolkę i wróć do niej, kiedy nie będziesz wiedzieć, co zjeść po treningu.